Robert Trypuz, nowa fajkarska twarz na arenie ogólnopolskiej. Jak to się zaczęło? Skąd e, zainteresowanie twoje fajką?
Zacząłem palić fajkę yy, i później pomyślałem, że zrobię sobie sam fajkę pierwszą. Zaczęło mi się to podobać i po prostu zacząłem robić, jakoś to wychodziło i, i tak sobie właśnie kontynuuję tą pracę.
A mniej więcej jak długo zajmujesz się fajkarstwem?
Myślę, że około roku, nawet może niecałe.
A skąd czerpiesz wzorce?
To już jak patrzę na wrzosiec, często jest tak dokładnie, że widzę dany klocek i do niego po prostu coś tam wymyślam.
A propos wrzośca, skąd kupujesz e, eboszony?
To różnie, nawet od Zbyszka Bednarczyka też zdarza mi się kupować, także to różnie. Ale będę zamawiał teraz już u Mimo, także będzie więcej.
Sprawia ci to sa- satysfakcję, czy jest to ciężkie?
Tak, oczywiście. Nie, to jest, jest to ciężkie, jest to trudne czasami, ale to jest bardzo przyjemne, przyjemne, jak się robi fajkę i później jak się ją widzi na koniec, tak co, co się wymyśliło, co jest, to jest super.
Czego ci życzyć?
No powodzenia!
Powodzenia i zdrowia.
Dziękuję bardzo.
To taki kaprys. To taki, to taki strzelecki kaprys.
Nie przemawia do mnie, ale jest ciekawe.